Mężczyźni często ukrywają głęboki niepokój. Wyczerpują się na siłowni, jedzą sałatki i rezygnują ze słodyczy, ale brzuch nie znika. W połowie dnia energia gaśnie, a pewność siebie w życiu intymnym staje się tylko wspomnieniem. Pojawia się uczucie, że ciało ich zawiodło. A co, jeśli rozwiązanie tego problemu jest bliżej niż się wydaje? Miliardowy przemysł suplementów diety żeruje na męskiej desperacji, oferując magiczne proszki i drogie tabletki. Jednak prawdziwa pomoc może być znacznie prostsza i bardziej dostępna, prosto z kuchni. Mowa o wartościowych produktach, których wielu mężczyzn unika. Dlaczego są one tak ważne? Po trzydziestu latach pracy w dziedzinie męskiego zdrowia i pomagania mężczyznom w odzyskaniu utraconej siły, można z całą pewnością stwierdzić, rozwiązanie nie leży w syntetycznych dodatkach, lecz w trzech podstawowych produktach niezbędnych do produkcji testosteronu. Dane naukowe wskazują, że to, co najważniejsze, jest często ignorowane. Na przykład produkt, uważany za szkodliwy, może stać się potężnym sojusznikiem. Tłuszcz, który chroni serce i odżywia hormony. A także prosta przekąska, zdolna uwolnić wewnętrzną męską siłę. Jak więc wykorzystać te produkty do osiągnięcia transformacji? Pierwszy produkt jest sprzeczny z zaleceniami dietetycznymi ostatnich czterdziestu lat. Chodzi o całe jajka, łącznie z żółtkiem. Przez dziesięciolecia żółtko było oskarżane o podnoszenie poziomu cholesterolu i szkodliwość dla serca. Zdrowi mężczyźni wyrzucali najcenniejszą część jajka. Ale czy słusznie? Żółtko to hormonalny motor napędowy. Jest bogate w zdrowy cholesterol, niezbędny do produkcji testosteronu. Bez niego układ hormonalny nie może funkcjonować efektywnie. Co więcej, żółtko jest naturalnym źródłem witaminy D, która, jak pokazują badania, jest bezpośrednio związana z poziomem testosteronu. Czy to możliwe, że przez cały ten czas mężczyźni popełniali błąd? Przypomina się historia Marka, pięćdziesięciodwuletniego menedżera. Uprawiał sport, biegał maratony i jadł wyłącznie białka jaj i sałatki. Mimo to ciągle czuł się zmęczony, a jego libido było na zerowym poziomie. Miał bardzo niski poziom testosteronu. Pierwszym krokiem było przywrócenie żółtek do jego diety. Dwa całe jajka każdego ranka. Po kilku miesiącach wrócił jako inny człowiek. Energia wzrosła, umysł stał się jaśniejszy, a poziom testosteronu podniósł się o prawie jedną trzecią. Wszystko to dzięki niewielkiej zmianie w śniadaniu.
A co z pozostałymi dwoma produktami? Drugi z nich to płynne paliwo, które nie tylko chroni serce, ale również odżywia hormony. I znowu, wielu unika go z obawy przed tłuszczami. To produkt, który od wieków stosowali najsilniejsi i najzdrowsi mężczyźni basenu Morza Śródziemnego. Mowa o oliwie z oliwek z pierwszego tłoczenia. Dlaczego właśnie ona? Z obawy przed tłuszczami wielu mężczyzn ogranicza spożycie olejów w strachu przed przybraniem na wadze. Jednak oliwa z oliwek to nie jest zwykły tłuszcz. To tłuszcz jednonienasycony, niezbędny dla organizmu. Badania pokazują, że mężczyźni regularnie spożywający oliwę z oliwek mają wyższy poziom testosteronu. Ten zdrowy tłuszcz zmniejsza stany zapalne, wroga testosteronu, i poprawia funkcję komórek Leydiga w jądrach, które produkują testosteron. Jak olej wpływa na organizm? Wyobraźmy sobie smarowanie silnika samochodowego. Można używać najlepszego paliwa, na przykład składników odżywczych z jajek, ale bez smarowania silnik nie będzie działał wydajnie. Oliwa z oliwek to najwyższej klasy smar dla układu hormonalnego. Warto wspomnieć o przypadku Davida, pięćdziesięcioośmioletniego inżyniera. Zrzucił wagę, ale wraz z kilogramami utracił siłę. Czuł się słaby. Jego zdrowa dieta była niemal beztłuszczowa. Sałatki polewał tylko cytryną i octem. Zmiana była prosta. Dodanie kilku łyżek oliwy z oliwek do diety. Kiedy przyszedł na następną wizytę, był innym człowiekiem. Jakby się obudził. I po raz pierwszy od wielu lat znów zaczął robić postępy na treningach. Czasem wystarczy po prostu zatankować organizm tym, czego potrzebuje. Nadszedł czas, aby odkryć sekret trzeciego, często pomijanego elementu, minerału, niedocenianego przez wielu mężczyzn. Jest jak klucz, który otwiera drzwi do uśpionego testosteronu, który już jest w organizmie, ale pozostaje związany i nieaktywny. Krążą legendy na temat tej substancji, a wielu uważa je za fikcję. Jednak nauka potwierdza, że to nie mit, a rzeczywistość, która może wiele zmienić. Nie wystarczy bowiem samo wytwarzanie testosteronu. Ważne jest, aby organizm mógł go wykorzystać. Znaczna część testosteronu wiąże się z białkami, co czyni go bezużytecznym. Liczy się tylko wolny testosteron. To on wspomaga wzrost mięśni, wzmacnia libido i dodaje energii.
Sekret tkwi w cynku, minerale odgrywającym kluczową rolę w tym procesie. Ale jak dostarczyć go w wystarczającej ilości? Cynk jest kamieniem węgielnym męskiego zdrowia hormonalnego. A jaki produkt na ziemi jest jego najbogatszym źródłem? Ostrygi. Ich reputacja jako afrodyzjaku to nie tylko piękna bajka, ale bezpośredni rezultat ich zdolności do nasycania organizmu tym ważnym minerałem. Kto jednak jest gotów jeść ostrygi codziennie? Jaka jest praktyczna alternatywa na co dzień? Odpowiedź jest prosta. Pestki dyni, chrupiąca przekąska, którą wielu lekceważy. Wspomnijmy historię Richarda, sześćdziesięcioczteroletniego księgowego. Jego całkowity poziom testosteronu był w normie, ale ciągle czuł się wyczerpany. Problem tkwił w krytycznie niskim poziomie wolnego testosteronu. Włączenie do diety suplementów cynku i pestek dyni przyniosło prawdziwą rewolucję. Doktorze, przyznał, jakbym odkrył w sobie źródło energii, o którego istnieniu nie miałem pojęcia. Nie musiał stymulować produkcji testosteronu, lecz uwolnić jego uśpioną moc. Istnieje jeszcze jeden prosty sposób, aby wzmocnić ten efekt. Chodzi o poranny rytuał, który może spotęgować działanie wszystkich poprzednich kroków. Duża szklanka ciepłej wody z sokiem z połowy świeżo wyciśniętej cytryny, wypita na czczo piętnaście trzydzieści minut przed śniadaniem. Na pierwszy rzut oka wydaje się to zbyt proste, ale stoi za tym naukowe uzasadnienie. Napój ten spełnia dwie ważne funkcje. Przygotowuje układ trawienny, pobudzając żołądek i wątrobę do wchłaniania składników odżywczych oraz alkalizuje organizm. Mimo swojej kwasowości, cytryna ma działanie alkalizujące, tworząc idealne środowisko do optymalizacji produkcji hormonów. Wyobraźmy sobie rozwidlenie dróg. Każdy mężczyzna prędzej czy później staje przed wyborem. Jedna ścieżka to droga bierności, narzucona przez społeczne oczekiwania, pasywna akceptacja upadku, ignorowanie sygnałów alarmowych i wiara, że zmęczenie oraz bezsenność to nieuniknieni towarzysze starzenia. Jak pokazuje praktyka, ta droga może prowadzić do rozczarowania, ale jest też inna droga. Dziś otwiera się alternatywna ścieżka, droga świadomej dbałości o siebie. To zrozumienie, że organizm posiada niesamowite mechanizmy samonaprawcze, którym wystarczy tylko trochę pomóc. To droga, na której układ hormonalny jest zasilany wartościowymi substancjami, a pewność siebie, pozornie utracona na zawsze, powraca.
Jak zrobić pierwszy krok na tej drodze? Nie dąż do radykalnych zmian. Zacznij od małych kroków. Daj organizmowi to, czego potrzebuje. Warto pamiętać, starzenie się to nie wypalanie, a gromadzenie mądrości. A teraz masz wiedzę, by skierować tę mądrość na właściwe tory.